Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w Bobowej na piętnastym Międzynarodowym Festiwalu Koronki Klockowej.
Witam serdecznie delegację koronczarek z kraju i zagranicy. Na tegoroczny Bobowski Festiwal Koronki przyjechały delegacje koronczarek z następujących krajów. Czechy, z czeskiej Pragi przyjechały Dana Maszkowa, Jolana Dawidowiczowa, Iwana Domaniowa i Jitka Kytkowa.
Proszę się pokazać, żebyśmy Panie mogły zobaczyć.
To jest to, to jest to ostatnie stoisko.
Tutaj z tyłu.
Zresztą one przygotowały pokaz mody, to od razu już mówię, który odbędzie się na zakończeniu. Z Preszowa na Słowacji przyjechały Jana Frajkorowa, Weronika Dolańska i Lubica Tatranska. Mogę już teraz powiedzieć, że na wystawę tych dwóch pań, czyli pani Dolańskiej i Tatrańskiej, zapraszamy codziennie od dziesiątej do piętnastej w Kościele Świętej Zofii. Ze Słowacji, z Nowej Dubnicy przyjechały pani Helena Drestowa i Anna Waldeckerowa.
Proszę się troszeczkę wysunąć, żebyśmy Panie wszystkie, wszyscy mogli zobaczyć, bo nie, nie znamy.
Tak się już złożyło, że to jest trzecie z kolei.
Trzecie stoisko tutaj po mojej lewej stronie, ręce.
A teraz przechodzimy na Brugię, Belgię i stamtąd przyjechali państwo Noel Dumont, Anne Dumont, Karin Lindhout i Mar- Marguerite Saron. Noel, Anne i Margaret to po prostu rodzina, czyli mama, tata i córka. Z Niemiec to jest tutaj, o, stoją tutaj za drugie, tak. Z miasta Chemnitz i z Schöneberg przyjechały panie Lore Metzke i Beatrice Miller. Z Holandii, czyli z miasta Amersfoort, to jest koło Brugi właśnie w tej chwili stoją, przyjechały panie Jani Torn i Greta Verwey. Chorwację, a właściwie miasto Lepoglawę, yy, reprezentują, i tu jest takie trudne nazwisko, bo pani się nazywa Gordana Wrta. Dobra, to ta pani. I Daniela Czrepinko.
Rosja, z bardzo daleka przyleciała do nas Elena Gorbunowa i Irina Kusiciewa. I Polskę, a właściwie Kraków, reprezentuje pani Jadwiga Węgorek i Stanisława Kuczyńska tutaj na drugą stronę. Witam także serdecznie wszystkie polskie koronczarki, które przyjechały, i bobowskie, które są tutaj, i te, które przyjechały no, z bardzo daleka, bardzo daleka. Ja to zawsze mówię, no, z kierunku od, powiedzmy gdzieś jak na Śląsk, chociaż dzisiaj wpadłem, więc niekoniecznie Śląsk jest tam, gdzie ja myślę. I Krakowa, i Nowego Sącza, i Tarnowa. Część już pojechała, byli tutaj rano, a dzisiaj są ci, którzy zostali. Serdecznie Was witam.
Bardzo proszę o